Wyobraź sobie, że nawet w wieku 85 lat budzisz się rano wypoczęty. Mówią, że jakość snu to jeden z najsilniejszych wskaźników tego, jak długo będziemy żyć. Jedną z wspólnych cech stulatków żyjących na wyspie Okinawa nie jest specjalna dieta czy regularne ćwiczenia, lecz głęboki, niezakłócony sen. Jedna ze 100-letnich kobiet z Okinawy podzieliła się swoim sekretem. Każdego wieczoru wykonuje ten sam rytuał, w którym dotyka 7 określonych punktów ciała przed pójściem spać. Rezultat? Rzadko budzi się w nocy i rano energicznie rozpoczyna dzień. W życiu wielu starszych osób można zaobserwować przemianę po rozpoczęciu stosowania tej metody. Wielu wcześniej budziło się z bolącymi stawami i zamglonym umysłem. Ale ci, którzy regularnie stosują tę technikę, często donoszą, że śpią głębiej niż dziesięciolecia wcześniej. Jeden starszy pan, który cierpiał na chroniczną bezsenność, wypróbował tę technikę i po 3 tygodniach powiedział: to nie dotyczy tylko snu, to dotyczy jakości życia. Nauka dopiero zaczyna rozumieć to, co starożytne kultury wiedziały od tysięcy lat. Pewne punkty na naszym ciele są połączone z układem nerwowym, gospodarką hormonalną i aktywnością mózgu. Kiedy stymulujemy te punkty we właściwej kolejności, możemy prowadzić nasze ciało w stan głębszego snu, co z kolei może skutkować dłuższym, zdrowszym życiem. Dzisiaj zostanie przedstawionych 7 punktów ciała, które stuletni mieszkańcy Okinawy dotykają przed pójściem spać, oraz to, jak mogą całkowicie zmienić jakość nocnego snu. To nie są skomplikowane techniki, nie wymagają specjalnego sprzętu i każdy może je wykonać, niezależnie od wieku czy stanu zdrowia. Siła tej metody tkwi w jej prostocie. Pierwszy punkt ciała, który należy dotknąć przed pójściem spać, to tylna część karku, bezpośrednio pod kością czaszki. Ten obszar, który w tradycyjnej medycynie chińskiej nazywa się punktem potylicy, jest bezpośrednio połączony z tą częścią mózgu, która reguluje fazy głębokiego snu. Badanie tajwańskiego badacza snu wykazało, że delikatny masaż tego obszaru przez 30 sekund dziennie znacząco zwiększa czas głębokiego snu, szczególnie u osób powyżej 60 roku życia. Pani Maria, 78-letnia emerytowana nauczycielka, która przez lata cierpiała na fragmentaryczny sen, zaczęła praktykować tę technikę. W pierwszym tygodniu nie odczuła znaczących zmian. Jednak w drugim tygodniu zauważyła, że rzadziej budzi się w nocy. Pod koniec trzeciego tygodnia budziła się rano świeższa niż przez ostatnie dziesięciolecie. Nauka tłumaczy to tym, że masaż karku zmniejsza poziom hormonów stresu, szczególnie kortyzolu, który często odpowiada za nocne przebudzenia. Aby wykonać to ćwiczenie, po prostu umieść czubki palców na tylnej części szyi, bezpośrednio pod kością czaszki. Wykonuj małe ruchy okrężne z delikatnym naciskiem przez około 30 sekund. Ważne jest, aby nacisk był przyjemny, nie silny.
Pomyśl o tym czasie jak o małej medytacji, oddychaj głęboko i powoli podczas wykonywania. Drugi punkt ciała znajduje się w środku dłoni, który w tradycyjnej medycynie chińskiej nazywa się punktem środka dłoni. Ten punkt jest bezpośrednio połączony z układem parasympatycznym, odpowiedzialnym za stan spoczynku organizmu. Kiedy stymulujemy ten punkt, właściwie włączamy naturalny mechanizm uspokajający naszego ciała. Pan Jan, 82-letni emerytowany inżynier, który przez dziesięciolecia zmagał się z nocnymi przebudzeniami, był szczególnie sceptyczny wobec tej techniki. Ale po tym, jak dostał udaru, jego fizjoterapeuta zasugerował mu tę metodę w celu poprawy snu, ponieważ dobry sen jest kluczowy dla regeneracji. Po 3 tygodniach nie tylko poprawił się jego sen, ale również ustabilizowało się ciśnienie krwi. Jego lekarz był zaskoczony szybkim postępem. Skandynawscy badacze niedawno odkryli, że stymulacja tego punktu zwiększa produkcję melatoniny, hormonu regulującego sen. W starszym wieku produkcja melatoniny naturalnie spada, co wyjaśnia, dlaczego jakość snu często pogarsza się wraz z wiekiem. Ta technika to naturalny sposób na zachęcenie naszego ciała do produkowania większej ilości melatoniny. Aby wykonać to ćwiczenie, umieść kciuk jednej ręki w środku dłoni drugiej ręki i wywieraj delikatny nacisk przez około minutę. Następnie zmień ręce. Podczas wykonywania skup się na oddechu i wyobraź sobie, jak napięcie wypływa z twojego ciała z każdym wydechem. Trzeci punkt ciała znajduje się między brwiami, który w tradycji jogi nazywa się trzecim okiem. Ten punkt, który współczesna nauka uważa za bramę do płata czołowego, jest bezpośrednio połączony z tą częścią mózgu, która odpowiada za spowolnienie procesów myślowych, co jest niezbędne do zasypiania. W starszym wieku często doświadczamy trudności z wyłączeniem umysłu w nocy. Myśli, obawy, planowanie jutrzejszych zadań, wszystko to może przeszkodzić w zasypianiu. Stymulacja tego punktu to jakby przycisk, który możemy nacisnąć, aby spowolnić aktywność mózgu. Ewa, 75-letnia emerytowana bibliotekarka, która całe życie była samotną marzycielem, często spędzała godziny na czuwaniu w nocy, tkając w umyśle historię. Chociaż jej kreatywny umysł wzbogacał jej dni, noce czyniły gorzkie. Po rozpoczęciu stymulacji tego punktu doświadczyła zdumiewającej zmiany. Nadal cieszyła się kreatywnym myśleniem w ciągu dnia, ale w nocy w końcu była w stanie wyłączyć umysł i odpocząć. Badania neurologiczne wykazały, że delikatna stymulacja tego punktu generuje fale alfa mózgu, które są związane ze stanem przejściowym między czuwaniem a snem. Te fale mózgowe są idealne do zasypiania i często brakuje ich u starszych dorosłych, którzy zmagają się z problemami ze snem. Aby wykonać to ćwiczenie, umieść palec wskazujący lub środkowy w obszarze między brwiami. Delikatnymi, okrężnymi ruchami masuj ten punkt przez około minutę. Ważne jest, aby nacisk był łagodny.
Podczas wykonywania wyobraź sobie, że wszystkie obawy i myśli blakną, ustępując miejsca spokojnemu relaksowi. Czwarty punkt ciała znajduje się we wgłębieniu za uchem, który w tradycyjnej medycynie chińskiej nazywa się również punktem za uchem. Ten obszar jest bezpośrednio połączony z tą częścią mózgu, która reguluje fazy głębokiego snu i cykle snów. Piotr, 70-letni emerytowany nauczyciel, przez lata cierpiał na powierzchowny sen. Nigdy nie czuł się wypoczęty. Nawet chodził do laboratorium snu, ale nie znaleziono fizycznej przyczyny jego problemu. Wtedy stary chiński lekarz pokazał mu ten punkt. W pierwszym tygodniu odczuł minimalne zmiany, ale wytrwał. W trzecim tygodniu zauważył, że nie budzi się już na każdy mały hałas i rano pamiętał, że śnił, co nie zdarzyło mu się od lat. Japońskie badanie wykazało, że w starszym wieku pień mózgu, który reguluje cykle snu, działa mniej efektywnie. Stymulacja tego punktu pomaga ponownie aktywować ten obszar, szczególnie fazy snu REM, które są kluczowe dla zdrowia poznawczego i pamięci. Aby wykonać to ćwiczenie, umieść palce we wgłębieniu za małżowiną uszną i delikatnymi okrężnymi ruchami masuj obszar przez około 30 sekund po każdej stronie. Następnie delikatnie pociągnij uszy lekko do tyłu na 5 sekund, a potem puść. Powtórz 3 razy. Ta technika zwiększa krążenie krwi w mózgu i pomaga przygotować ciało do snu. Piąty punkt ciała znajduje się w środku klatki piersiowej, około 3 palców powyżej dolnej części mostka. W tradycyjnej medycynie chińskiej nazywa się to punktem środka serca i ze względu na głębokie połączenie z sercem i oddychaniem jest niezwykle ważny dla snu. W starszym wieku wzorce oddychania często się zmieniają. Wiele osób ma tendencję do płytszego oddychania, co dostarcza mniej tlenu do mózgu i ciała. To wpływa na jakość snu i zdolność komórek do regeneracji podczas snu. Stymulacja tego punktu skutkuje głębszym, bardziej regularnym oddychaniem, co poprawia dostarczanie tlenu i uspokaja układ nerwowy. Klara, 80-letnia emerytowana pielęgniarka, która całe życie opiekowała się innymi, w końcu zaniedbała siebie. Zaczęła u niej rozwijać się choroba serca i lekarz zasugerował, aby spróbowała poprawić jakość snu. Po rozpoczęciu stymulacji tego punktu przed pójściem spać zauważyła, że oddycha głębiej podczas snu i rano czuje się mniej zmęczona. Po 6 miesiącach jej lekarz był zaskoczony poprawą funkcjonowania serca. Badania kardiologiczne wykazały, że głęboki, jakościowy sen jest bezpośrednio związany ze zdrowiem serca. Stymulacja tego punktu nie tylko poprawia sen, ale również bezpośrednio wspiera funkcjonowanie serca, szczególnie w starszym wieku, kiedy serce naturalnie potrzebuje więcej wsparcia. Aby wykonać to ćwiczenie, umieść dłoń płasko w środku klatki piersiowej, około 3 palców powyżej dolnej części mostka.
Wykonuj delikatne, okrężne ruchy zgodnie z ruchem wskazówek zegara przez około minutę. Podczas tego oddychaj głęboko, wdech przez nos, wydech przez usta. Poczujesz, jak klatka piersiowa rozszerza się i kurczy pod twoją dłonią, co pomaga zesynchronizować oddech ze stymulacją. Szósty punkt ciała znajduje się po wewnętrznej stronie kolana, około 3 palców powyżej rzepki. W tradycyjnej medycynie chińskiej nazywa się to punktem znajdującym się na głównym punkcie kolana i jest szczególnie ważny dla zdrowia w starszym wieku. W starszym wieku często doświadczamy nieprzyjemnych odczuć w nogach w nocy, mrowienia, bólu lub zespołu niespokojnych nóg, co wszystko może zakłócać sen. To częściowo związane ze zmniejszonym krążeniem, które jest naturalną częścią starzenia się. Stymulacja tego punktu poprawia krążenie krwi w kończynach dolnych, co łagodzi te dolegliwości. Pan Stefan, 85-letni emerytowany stolarz, przez lata cierpiał na nocne skurcze nóg. Środki przeciwbólowe i różne ziołowe kremy przynosiły tylko tymczasową ulgę. Ale po rozpoczęciu stymulacji tego punktu przed pójściem spać częstotliwość skurczów drastycznie spadła, a kiedy już wystąpiły, były mniej intensywne. Badania neurologiczne pokazują, że ten punkt jest bezpośrednio połączony z nerwami, które kontrolują podudzie i stopę. Jego stymulacja nie tylko poprawia krążenie, ale również uspokaja te nerwy, zmniejszając objawy zespołu niespokojnych nóg, który dotyka około 15% starszych osób. Aby wykonać to ćwiczenie, usiądź wygodnie i umieść dłoń po wewnętrznej stronie kolana, około 3 palców powyżej rzepki. Wykonuj delikatnym naciskiem ruch okrężny przez około 30 sekund przy każdym kolanie. Następnie delikatnie masuj obszar wokół kolana, zwracając szczególną uwagę na wewnętrzną stronę kolana. Siódmy i ostatni punkt ciała znajduje się w środku podeszwy, około miękkiej części pod palcami stóp. W refleksologii nazywa się to punktem szyszynki i jest bezpośrednio połączony z produkcją melatoniny. W starszym wieku szyszynka, która produkuje melatoninę, często ulega zwapnieniu, co zmniejsza naturalną produkcję melatoniny. To jedna z głównych przyczyn, dla których starsze osoby często doświadczają problemów ze snem. Stymulacja tego punktu naturalnie zwiększa produkcję melatoniny. Pani Janina, 75-letnia emerytowana nauczycielka, która przez dziesięciolecia zmagała się z bezsennością, w końcu regularnie brała środki nasenne. Po poznaniu tej techniki zaczęła każdego wieczoru stymulować ten punkt. Po 3 miesiącach była w stanie zmniejszyć dawkę środków nasennych, a po 6 miesiącach całkowicie je porzuciła pod nadzorem lekarza.
Badacze snu z Uniwersytetu Stanforda w badaniu wykazali, że wpływ refleksologii na sen jest szczególnie silny wśród starszych dorosłych. Chociaż dokładny mechanizm jest nadal przedmiotem badań, wyniki pokazują, że stymulacja refleksu podeszwy nie tylko zwiększa produkcję melatoniny, ale również zmniejsza poziom hormonów stresu, szczególnie kortyzolu. Aby wykonać to ćwiczenie, usiądź wygodnie i umieść jedną stopę na drugim kolanie, aby łatwo dosięgnąć podeszwy. Kciukiem wywieraj delikatny nacisk w środku podeszwy, na miękkiej części pod palcami stóp. Wykonuj ruch okrężny przez około minutę, a następnie powtórz z drugą stopą. Jeśli trudno Ci dosięgnąć podeszwy, możesz użyć piłki tenisowej lub specjalnej pałeczki refleksologicznej. Teraz, gdy poznaliśmy wszystkie 7 punktów, ważne jest zrozumienie, jak należy je dotykać we właściwej kolejności i sposób. Kolejność nie jest przypadkowa. Została opracowana w starożytnych kulturach w celu optymalizacji przepływu energii w ciele. Idealna kolejność: kark, dłoń, między brwiami, za uchem, środek klatki piersiowej, wewnętrzna strona kolana, środek podeszwy. Każdy punkt stymuluj przez około 30 do 60 sekund, powolnymi, okrężnymi ruchami z delikatnym naciskiem. Cały rytuał nie zajmie więcej niż 10 do 15 minut. Wykonuj tę serię ćwiczeń bezpośrednio przed pójściem spać, już w piżamie, po umyciu zębów. Idealnie w wygodnym, spokojnym otoczeniu, przy przytłumionym oświetleniu. Nie patrz na ekrany przed ani po ćwiczeniu. Jeśli będziesz konsekwentnie wykonywać tę serię ćwiczeń każdego wieczoru, doświadczysz trzech głównych korzyści. Po pierwsze, szybciej zaśniesz. Po drugie, będziesz spać głębiej i spokojniej, z mniejszą liczbą nocnych przebudzeń. Po trzecie, będziesz budzić się rano świeższy i bardziej energiczny. Te korzyści narastają z czasem. W pierwszym tygodniu być może zauważysz tylko małe zmiany. Do trzeciego tygodnia jednak możesz już doświadczyć znacznej poprawy jakości snu. Po 3 miesiącach konsekwentnej praktyki twoje ciało całkowicie się zaadaptuje, a jakość snu dramatycznie się poprawi, co pozytywnie wpłynie na ogólne zdrowie i potencjalnie na długowieczność. 1/3 naszego życia spędzamy na śnie. W starszym wieku jego jakość to nie tylko kwestia komfortu, ale podstawa zdrowia i długiego życia. Jak pokazują stuletni mieszkańcy Okinawy, dobry sen to być może najpotężniejszy, a jednak najbardziej ignorowany czynnik w osiągnięciu długiego, zdrowego życia. Jeśli kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego bezsenność jest tak powszechna w starszym wieku i dlaczego wielu uważa to za nieuniknioną część starzenia się, teraz znasz prawdę.
To nie jest nieunikniony towarzysz wieku. Po prostu nasze ciało woła o takie techniki jak ta, które ponownie aktywują nasze naturalne mechanizmy snu. W następnym filmie zobaczysz, jak można tę technikę połączyć z trzema prostymi ćwiczeniami do wykonania w łóżku, co jest szczególnie przydatne dla tych, którzy zmagają się z bólami stawów. Co zaskakujące, te ćwiczenia nie tylko poprawiają jakość snu, ale również znacząco zmniejszają poranna sztywność stawów. Warto zastanowić się nad tym, że jeśli przez 30 lat ktoś śpi tylko o 30 minut więcej dziennie jakościowego, głębokiego snu, to łącznie oznacza 5475 godzin więcej, czyli 228 pełnych dni więcej, które ciało może przeznaczyć na regenerację. To jak dostanie 7 pełnych miesięcy uzdrowienia w prezencie. Jak powiedziała jedna 103-letnia kobieta z Okinawy, sen to waluta życia, każdej nocy na nowo czyni nas bogatymi. Zarządzaj nim mądrze.